Nie wiem, co tutaj podjechało, jakaś kopara czy co. No, albo śmieciara. No tak. Dobra, wychodzimy, dzieciaczki. Teraz się będziemy ubierać. Opala. A zobacz, co mama wam kupiła. Zestaw do sprzątania, żebyście pomagali mamie. A co my tu mamy? Jeden dla ciebie, jeden dla Lianka. Tylko Lian już zdążył dorwać w sklepie. Tak, już, już, kochany, już cię wyciągam, już. O! Widzę, że pałki serowe też nie zjedzone. Czekaj, pierwsze to ogarnę. Oj, och, pięknie. No będziecie sprzątać z mamą. Tak. Zimno znowu tak, że po prostu paranoja. A, już otworzymy, no. Co my tu mamy? Pokaż, Dziubuś. Jeju, co tam się dzieje na tym dworze? Patrzcie, znalazłam w Kruidvacie taki zestaw do sprzątania. Zawsze jak sprzątam, to oni po prostu aż się trzęsą, żeby mi to wszystko pozabierać i też chcą sprzątać. Więc no idealny zestaw, ała, idealny zestaw dla nich. Już mamusia to otworzy, zobacz, już mamusia otwiera. Otworzymy zestaw do sprzątania. Wow! Psik, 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 psik. Zobacz. Psik, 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 psik. Fajne. Tak, tutaj mamy płyny. A, w ogóle w końcu zrobiłam sobie paznokcie, takie mega naturalne mi wyszły. Mam fajny nowy żel z Victoria Win, numerek 04. I zobaczcie, to jest taki mega naturalny, oho, mega naturalny kolorek. Wow, okna myjesz? Zobacz, nawet jest ściereczka. Masz, dziubuś, ściereczka nawet jest. Ekstra. Dzień dobry wszystkim. Co wam chciałam pokazać? Właśnie wczoraj chciałam wam pokazać, wczoraj zrobiliśmy po prostu zakup życia, jestem w szoku. No ja bym tego nie znalazła, Sławomir to znalazł. Chcieliśmy kupić sandałki, wiecie, jak się zrobi trochę cieplej, bo znowu jest masakrycznie zimno. Ja dziś rano było 3 stopnie, w Polsce widziałam tam u nas -1, także super. Z 20 stopni nagle na 3 i -1 w Polsce. Zawsze sprawdzam właśnie pogodę tutaj i pogodę w Polsce. Ja tak jakby też głową swoją jestem w jakimś stopniu w Polsce. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale zawsze ciekawi mnie właśnie, jaka jest pogoda w Polsce i tak dalej, także no nie wiem. Okej, mniejsza. Wczoraj byliśmy na zakupach, bo chcieliśmy kupić sandałki im na lato. Oj, nie otwieramy kolejnych pałek serowych, bo tutaj są... No właśnie, proszę bardzo, tu macie Ama.
Niestety. Ale tamte pałki serowe jeszcze nie są zjedzone, więc na pewno nie będziemy otwierać drugich. Okej, super. Wchodzimy do sklepu i patrzymy. 75% było na tam dane modele i rozmiary. I akurat trafiło nam się tak, że rozmiar 21, czyli taki, który mają teraz bliźniaki, i rozmiar 27, czyli rozmiar Colina, są za 75% przeceny, więc za te sandałki od bliźniaków zapłaciliśmy 8 euro, a za te od Colina 5. Przecież to jest jak za darmo. 8, no już je ubrudził, bo wczoraj je ubrał na rowerek. Ale zobaczcie, no sandałki za 5 euro, no przecież to jest nierealne. I tutaj dla bliźniaków takie, o. Za 8. Ale ja ci tego nie otworzę, no coś ty! No nie otworzę ci, kochanie, no zobacz, ile tu jest wszędzie tego. Ej! Hej! Ej! Macie całą paczkę. Nie zjedliście prawie nic, otworzyłam wam, wylizaliście tylko ten serek, a pałki serowe zostały i nie ma takiej możliwości, że otworzę wam drugą paczkę. Nie ma! Tak, dziś na obiadek robię takie swojskie spaghetti, w sensie swojskie, no z takim swojskim sosem. Nie będę kupować, tylko zrobię sama. Tylko widzę, że zapomniałam marchewki. Czy jest w ogóle mi potrzebna marchewka? Czekajcie. Cebula, łodyga, selera naciowego, marchewka. Dobra, później pójdę po Colina, to jeszcze wstąpię do sklepu. Ale będzie to, wiecie, takie spaghetti, takie prawdziwe spaghetti na czerwonym winie, mięskiem mielonym, tylko że ja używam mięso mielone z kurczaka, nigdy właśnie tego z takiego innego, nie wiem, krowiego? Z krowy jest? Nie wiem. Nie, nie martwcie się. Moje dzieci się nie opiją tym obiadem, dlatego że będzie on robiony na czerwonym winie, bo to wszystko wyparuje. Zostanie tylko taki, wiecie, to jest tylko i wyłącznie do smaku, to podbija, podkręca tak jakby smak. I tam nie ma procentów w tym obiadzie, nie martwcie się, to wszystko wyparuje, dobra? Bo już kiedyś ktoś mi pisał, jak robiłam sobie właśnie spaghetti, też takie swojskie, jak byłam w ciąży z bliźniakami, dlaczego dodaję wina do obiadu? No nie wiem, no żeby się upić obiadem, wiecie, naprawdę. No przecież to wyparowuje wszystko, tam nie ma procentów w tym obiedzie, no tak na logikę, tak? No nie wiem, że w ogóle muszę to tłumaczyć, to jest śmieszne, ale dobra.
No, obrazki śpią.
Umyć. A ja idę się relaksować. Pokażę Wam, w jaki sposób.
Właśnie w taki sposób. Ja nie wiem, skąd mi się znowu nazbierało tyle prania. I po prostu, no, to jest wyprane pranie jak coś. Tutaj też. Muszę to, wiecie, posegregować, to co jest do prasowania, to co nie jest do prasowania, ręczniki poskładać <laughs> i brać się za prasowanie. Ja tego nienawidzę. Ja tego nie cierpię w ogóle i dlatego tak długo to odkładam i później mi się to zbiera, aż w końcu już muszę, bo robi się taka sterta po prostu ubrań, <laughs> że już nie ma jak przejść tutaj w tym pokoju. Dobra, zaczynamy gotować obiad. Pierwsze co musimy...
Ale z Colinem!
No oczywiście, że z Colinem. Oczywiście, jak było w szkole, fajnie, nie?
Tak.
Byłeś grzeczny? To super. Dobra, pierwsze musimy posiekać, drobno posiekać cebulę. Później...
A jakie widy masz?
Jakie co?
Jakie widy masz?
Jakich widzów mam?
No.
No nie wiem. Różnych. A ty?
Widzę kamerę.
Dobra, musimy drobno posiekać cebulę, później dodać seler naciowy, też drobno posiekany i startą marchewkę. A później to już muszę poczytać.
O, to już widzę marchewkę.
Tak. To jest seler naciowy. To. A jak pachnie?
Oj.
Jaki czujesz zapach?
Trochę jak rozanta.
Jak kroza?
Trochę.
Okej.
Kiedy słodzi.
Co się dzieje? Ej, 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 no nie to, ej! Musisz...
Tak, muszę zamknąć oczy.
Dziubuś, w środę jedziemy na kontrolę, sprawdzić twoje oczka. Czy będziesz musiał mieć okulary, czy nie. I co? Jak będziesz musiał mieć okulary, to co zrobimy? Będzie okej wszystko, nie?
Tak.
Będzie git, wybierzesz sobie jakieś ładne. Słuchajcie, powiem wam, że zostało niecałe 4 miesiące do ślubu. I tak jak się w ogóle nie stresowałam, tak teraz nagle odczuwałam tak ogromny stres. Mam w ogóle jakieś dziwne sny, że nie zrobili mi sukni na czas, że musiałam na szybko szukać jakiejś byle jakiej, wiecie, jakiejś takiej dostępnej na teraz. Śniło mi się, że fryzjerka mi odwołała w dzień ślubu. Śniło mi się, że makijażystka nie przyjechała i ogólnie same takie straszne, dziwne, stresujące rzeczy. I no naprawdę, naprawdę masakrycznie się zaczynam stresować. Jak teraz o tym mówię, to mam takie, wiecie, negatywne motylki w brzuchu, aż mi skręca wszystko. No i mówię, tak jak cwaniakowałam, że o, co ma być, to będzie, damy radę, wszystko na luzie, tak teraz się troszkę stresuję.
A ty co? Będziemy tańczyć, nie? Na ślubie od mamy i taty?
Ja nie umiem tańczyć.
Jak nie? Przecież ty jesteś gość. Ty umiesz tańczyć.
To tylko umiem tak leżeć.
Zobacz, jakie ty masz ruchy taneczne, a zobacz, jakie ja mam. Zobacz, jakie ja mam. Bailando, bailando, amigos, adios. Potrenować moje ruchy taneczne. Co byś chciał, kochanie, piciu? A gdzie jest wasze pi? Tam jest pi. Zobacz, tam leży pi. Robimy tak. Raz, dwa, ratata, raz, dwa, ratata i obrót. Tu, tu, tu. I wsiu. Taki trik. I taki, a poczekaj, jaki trik jeszcze? Taki całkiem fajny. I raz, dwa, cza, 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 raz, dwa, cza, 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 ale będziemy tańcować. Lubisz tak? Raz, dwa, cza, cza, cza. Dobra, bo się mama połamie zaraz.
A zrobisz ten inny.
Taki do tyłu całkiem? Tak. Cza, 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 patrz jak Lian, cza, cza, cza. Cza, cza, cza. O, cza, cza, cza. Dobra, mamy tutaj tak, marcheweczka, cebula, jak to, seler naciowy, przecier pomidorowy, obrane pomidorki. Tutaj patelnia mi się już grzeje, tutaj mam makaron.
Czemu jabłuszka nie?
Słucham? A po co jabłuszko do spaghetti? A po co jabłonko do spaghetti? A dodaj sobie troszkę płynu.
O, dzięki.
Pięknie, pięknie, bardzo ładnie. Wielki sukces, udało mi się ogarnąć pranie. Tylko tyle zostało mi z tego wszystkiego prasowania, więc super, ale na razie nie chce mi się tego robić. A tyle oczywiście skarpet bez pary, także no, standard. No chyba smakowało, co?
A że mam tatuaż.
No, Colin ma piękny tatuaż.
No przepięknie, super.
Daj, Kolinku, daj, zostaw, to nie jest zabawka, uciekaj iść.
Ale jedzeniem się nie bawi. Hej! Milan!
Zjedz sobie ładnie.
Hej! A ty? Tobie coś tu nie idzie, widzę.
Zobacz, chodź. Tak.
Tak, ja sobie tatuaż jem. Kupisz mi dzisiaj loda, bo dzisiaj naprawdę nie byłem, prawda, mama?
Wziąłeś go?
Prawda.
Pójdziemy na loda, pójdziemy. Tatuś se zje spokojnie kawkę weźmie.
Słyszałeś, tata, że mama mówi prawdę?
No, słyszałem.
Milan!
A mama zawsze ci mówi prawdę, nie?
Co robisz?
No, ty też powinieneś zawsze mówić prawdę.
Mniami, mniami? Zobaczcie, ja już się powoli szykuję do świąt wielkanocnych. Dla Colina i dla Naomi kupiłam Taki zestaw, w sensie to jest cały dla Colina i jeden jeszcze mam taki sam dla Naomki. Oni bardzo lubią ten diamond painting. Tu mają takiego kurczaczka w jajeczku, tutaj mają króliczka z jajkami, to oczywiście jajo. Tutaj znowu diamond painting, ale taka zawieszka na, nie wiem, na klucze, na plecak, tornister. Tutaj jeszcze takie słodkości. I chyba tyle. Wystarczy tego dobrego. I do tego jeszcze jakiś, wiecie, pieniążek do skarbonki. Albo jakby sobie chcieli coś kupić. Nie wiem, no. Także taki zestawik mam. I już będę kończyć na dzisiaj. Spaghetti wyszło przepyszne. No ja na przykład dużo bardziej wolę takie, wiecie, domowe, swojskie, co to jest? Już taki, wiecie, gotowy sos. Jutro jadę na rzęski, także będę wyglądać troszkę normalniej. Ten vlog chyba będzie nieco krótszy niż te ostatnie, ale może następny będzie już dłuższy. Także kończę na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogu za jakieś, nie wiem, 2-3 dni.